Wraz z nadejściem wiosny w ogrodzie jest mnóstwo pracy. Pamiętajmy o kilku bardzo ważnych zabiegach pielęgnacyjnych. Aby nic nie umknęło Państwa uwadze, w programie Krok po kroku zdradzimy wszystkie tajniki uprawy i pielęgnacji roślin ozdobnych, sadowniczych i warzyw. W tym celu z ogrodową kamerą odwiedzimy szkółki roślin, ogrody botaniczne i prywatne, gdzie doświadczeni ogrodnicy podpowiedzą nam, jak zadbać o naszych zielonych podopiecznych. Zapraszam do Ogrodu bez tajemnic. Elżbieta Smolińska. Dziś w programie podpowiemy, jak zadbać o powojniki. Wiosną niektóre z nich należy bardzo silnie nisko przy ziemi skrócić. Zastanawiacie się Państwo, które? O tym już za chwilę. Zapraszam do zakątka z klematisami. Powojniki to bardzo popularne pnącza. Można śmiało uznać je za jedne z najbardziej efektownych. Ich kwiaty w zależności od odmiany mogą być drobne, kilkucentymetrowe, jak i duże, osiągające nawet dwadzieścia centymetrów średnicy. Wachlarz barw kwiatów jest bardzo szeroki. Spotykamy powojniki o różnych odcieniach czerwieni, różu, żółci, bieli, błękitu i fioletu. Odpowiednio pielęgnowane powojniki potrafią zdobić ogród przez całe lato, a odmiany późno kwitnące nawet do pierwszych przymrozków. Oprócz żyznej i wilgotnej gleby oraz słonecznego stanowiska bardzo istotne jest odpowiednie cięcie roślin. Powojniki stanowią bardzo szeroką grupę roślin. Jakie powinniśmy wiosną przycinać, w zależności od tego, do jakiej grupy właśnie je zaliczamy?
No, z powojnikami jest tak, że wiele osób ma rzeczywiście problemy, tak? Czy ciąć, czy nie ciąć.
Mhm.
W różnych czasopismach takich no, nie zawsze fachowych te, te, te opinie i te rady są mocno takie niestety nieścisłe. Żeby dobrze przyciąć powojnika, radzę sięgnąć do literatury. Wszystkie powojniki, które kupujemy w sklepach, mają nazwy, są dobrze oznaczone, w związku z tym nie powinniśmy mieć żadnego problemu z odnalezieniem ich w porządnej literaturze i w momencie, kiedy przystępujemy do cięcia, sprawdzić sobie jeszcze dokładnie, na czym to polega. Generalnie chodzi o to, że powojniki dzielą się na takie trzy grupy. Na grupę pierwszą, którą tnie się bardzo krótko, Grupa druga to są powojniki, które tnie się słabo, po prostu tak to się, tak się mówi, i powojniki, których nie tnie się w ogóle. Po, yy, wszystko to wykonujemy tylko i wyłącznie wczesną wiosną.
A czy pora roku ma tutaj znaczenie?
Mhm. Późną jesienią yy, też niektóre yy, czasopisma podają, że można robić to późną jesienią. Nie radzę, nie radzi tego też hodowca klematisów, ponieważ one wtedy rzeczywiście wybujają, bardzo ładnie rosną, tyle tylko, że te pędy nie zdążą zdrewnieć i na pewno zmarzną.
W zależności od okresu kwitnienia powojniki możemy ciąć na trzy różne sposoby. Pierwszą grupę stanowią klematisy, które tniemy słabo bądź wcale. Są to rośliny kwitnące wczesną wiosną na pędach zeszłorocznych, na przykład powojniki z grupy Atragene. W ten sam sposób postępujemy z powojnikami wielkokwiatowymi wcześnie kwitnącymi. Tu mamy pierwszą grupę. Co to za powojnik?
Tak. Powojnik Pamela Jackman, powojnik z grupy Atragene, czyli tniemy słabo. O tej porze już widzimy, że są mocno powypuszczane właśnie te, te młode pędy i to nam mówi tak naprawdę, co może by przyciąć, prawda?
Tak.
Te wszystkie, w ogóle powojniki mają to do siebie, że bardzo długo wyglądają o tak właśnie jak zeschnięte, zmarznięte, ususzone pędy. I dopóki tak naprawdę to słońce mocno nie przygrzeje, to trudno jest nam stwierdzić, które pędy są żywe. W związku z tym bardzo dobrze jest chwilę wstrzymać się i podejść do klematisa, aby go ciąć w momencie, kiedy widzimy już, co wypuściło i jest żywe.
Mhm.
Tutaj na końcu, proszę zobaczyć, już formują się pąki kwiatowe, bo tak jak powiedziałam, jest to grupa klematisów wcześniej kwitnących, czyli za moment będą kwitły.
Już pączki.
I to już nam mówi, że nie możemy ich przyciąć krótko, bo y, oczywiście roślina przeżyłaby to cięcie, ale te wszystkie kwiaty po prostu by się zmarnowały.
Ale nie byłoby kwiatów, tak.
W związku z tym tniemy tylko to, tak jak jest powiedziane słabo, to co nam przeszkadza, to co jest brzydkie, prawda? I też proszę uważać, bo czasami jest tak, że ten pęd gdzieś tam zaplątany w tym, w tym, w tej całości może na dole być pędem żywym, tak? Więc cięcie powojników to nie jest tak, że jest bardzo <laughs> ciężka sprawa, ponieważ trzeba jak w labiryncie znaleźć te pędy i zobaczyć na przykład, czy on tam gdzieś się nie kończy żywym oczkiem.
Ciężka sprawa, tak. Wiosenna pielęgnacja tej grupy klematisów jest bardzo pracochłonna. Zabieg musimy przeprowadzić bardzo ostrożnie, aby nie wyciąć żywych pędów.
Ten pęd, który wydawałoby się, że jest martwy, jak pójdziemy sobie tak do góry, do góry, do góry, to zobaczymy, że tutaj ma młode pędy, więc odcięcie go tutaj, tutaj na przykład, spowodowałoby, że tamta część górna, która tutaj już ma piękne pędy, przyrosty i kwiatostany, obwiędłaby, tak?
Ma jednak tutaj listki. Mhm.
W związku z tym powiedzenie, że klematisy z grupy Atragene tniemy słabo, praktycznie No, widzimy, że tutaj właśnie tak to wygląda, tak? Czyli te końcówki, tak?
Trzeba bardzo uważać, tak.
To, co już jest, że tak powiem, niezakoń-, zakończone suchym kawałkiem pędu, możemy przyciąć, prawda?
A te zeszłoroczne kwiaty tutaj może też właśnie
Absolutnie, jeśli tutaj one są jeszcze widoczne i ptaki ich nie oskubały, to je usuwamy, wycinamy.
no, same odpadają, tak.
Aczkolwiek powiem szczerze, są amatorzy, którzy mówią, że, że one są ładne. To rzeczywiście w zimę wygląda to dekoracyjnie. Kłąb tych starych pędów w pewnym sensie jest taką podporą też. Ta roślina, która owija się swoimi ogonkami, takimi wąsami czepnymi, ma też taką dobrą konstrukcję z siebie, że tak powiem, do owijania się, tak? No wiadomo, że w pewnym momencie tego jest za dużo. O, tu jest taki pęd, który śmiało, zobaczcie Państwo, możemy wyciąć, aczkolwiek tu już nam się coś kluje, więc niekoniecznie, o, ale tu śmiało wycinamy.
Tak. Jest suche. Na tego typu roślinach wiosną możemy przeprowadzić jedynie cięcie sanitarne. Jeżeli roślina nadmiernie się rozrasta, z cięciem powinniśmy poczekać i skrócić jej pędy dopiero po zakończeniu kwitnienia. Wówczas nowe przyrosty zdążą zdrewnieć do nadejścia zimy, nie przemarzną i zakwitną w przyszłym roku. Jednak pamiętajmy, aby nie ciąć roślin bardzo nisko. Powinniśmy pozostawić co najmniej jeden metr do ziemi. Kolejną grupę stanowią powojniki kwitnące w drugiej połowie lata, które należy ciąć na wysokość pięćdziesięciu centymetrów od ziemi. A tu mamy kolejną grupę i tego powojnika tniemy zupełnie inaczej.
Tak, klematisy z grupy Viticella. Tutaj mamy odmianę Polish Spirit, odmianę wyhodowaną przez polskiego hodowcę, który już nie żyje, brata Franczaka, zakonnik, który wyhodował bardzo dużo polskich odmian powojników.
Mhm.
I tutaj właśnie jest ta odmiana. Proszę Państwa, jest tak, że, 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 że tych pędów już jest dużo wypuszczonych.
Dużo mamy suchych tych liści, ale też tak.
W związku z tym tak, zamykamy oczy i nawet jak tutaj coś się dzieje, to, to po prostu to odcinamy. Trudno, wola boska i skrzypce. Wycinamy to, usuwamy te wszystkie stare rzeczy. Tutaj widać, jak klematisy radzą sobie z owijaniem się wokół podpory. Wycinamy to, ponieważ to są kwiatostany, pędy, które mogą nie zakwitnąć, a nawet jak zakwitną, nie będą tak kwitły obficie jak pędy jednoroczne, tak? W związku z tym spokojnie, no, pod koniec, tak, pod koniec maja, na początku czerwca zaczyna kwitnąć i kwitnie praktycznie przez cały, przez całe lato i powtarza kwitnienie, co jest właśnie mhm.
A kiedy on kwitnie? Dopiero w drugiej połowie lata, tak? Czy... A, to wcześnie też.
bardzo dużą zaletą tego właśnie klematisa. I tak, uwolniliśmy go od podpór i teraz tutaj robimy mu
Czyli te wszystkie suche usuwamy, a, a te zielone, tutaj, które już wypuściły świeże.
Tak. Zaraz, no więc, no, ponieważ tak naprawdę powinniśmy zrobić to troszeczkę wcześniej. Znaczy tak, ta wiosna jest w tym momencie taka, w, w tym roku bardzo, bym powiedziała, szybka i, i tutaj po prostu no, pokazuje nam, że, że troszkę żeśmy się spóźnili z tym cięciem, ale przycięcie w tej chwili jeszcze spowoduje, że one tutaj z tych oczek śpiących na pewno wypuszczą młode, młode pędy.
Mhm.
Więc spokojnie, jak to mówię, zamykamy oczy.
Tu jeszcze można? A, to wszystko.
Tak! Bez, że tak powiem, drobnych oszczędności.
W ten sposób postępujemy ze wszystkimi powojnikami wielkokwiatowymi, późno kwitnącymi i klematisami z grupy Viticella. Warto wspomnieć również o powojnikach płożących, tak zwanych bylinowych, które doskonale zadarniają teren, a ich wiosenne cięcie przypomina pielęgnację bylin. Są to klematisy między innymi z grupy Integrifolia.
Doskonała grupa właśnie klematisów, które nadają się do obsadzania rabat, do obsadzania różanek, ponieważ one pięknie wypełniają gołą ziemię. Pielęgnacja ich jest bardzo prosta. Trzeba tylko wiosną wczesną podejść do tego, do tej rośliny, wyciąć kompletnie wszystkie pędy zmarznięte zimą.
To wszystko zmarzło.
W przeciwieństwie do klematisów tych yy, pnących, tutaj te pędy są w stu procentach obeschnięte. Tu mamy jeszcze kilka roślin, więc tam możemy przyciąć.
No tutaj go przytnę, tak, tak. Hmm. Warta polecenia jest odmiana Arabella, która kwitnie aż do późnej jesieni. Kwiaty rośliny są blado-niebieskie. Powojnik ładnie wygląda w połączeniu z nasadzeniami bylinowymi, różami i roślinami cebulowymi.
Często jest tak, że mamy rośliny cebulowe, prawda? I te cebulowe rośliny nam zamierają na całe lato i jest goła ziemia. Jeśli posadzimy powojniki bylinowe, to one te miejsce doskonale zasłonią i przez całe lato będziemy się cieszyć kwiatami.
Mhm.
Wiosną cebulowymi, natomiast potem w latem, latem właśnie powojniki bylinowe tam spełniają swoją rolę doskonale.
I one tak naprawdę do mrozów prawie kwitną, tak?
Do samych mrozów mają piękne liście, mają bardzo ładne pędy, mają bardzo ładne kwiaty. Naprawdę bardzo cenna grupa powojników, powojniki właśnie z grupy Integrifolia.
Powojniki z grupy Integrifolia poradzą sobie na stanowiskach półcienistych, jak i słonecznych. Rośliny doskonale wypełnią przestrzeń na rabacie. Nie są bardzo ekspansywne, jednak ich jednoroczny przyrost może osiągać nawet dwa metry długości. Warto wspomnieć o jeszcze jednym ciekawym gatunku powojnika, który różni się od tych przedstawionych dotychczas.
Cięcie tych klematisów też polega na tym, że trzeba przyciąć nad pierwszym wybitym zdrowym oczkiem. W ten sposób.
Mhm.
Tak jak słyszycie Państwo, są to no, dość zdrewniałe pędy i wszystkie pędy stare, zeszłoroczne są zawsze zmarznięte. On jest, niestety pędy nie przeżywają zimy W związku z tym trzeba je wiosną bardzo krótko, no, przyciąć do, do, do żywego miejsca.
Tak.
Pokazuje nam roślina, prawda, gdzie, gdzie mamy przyciąć. Tak wygląda. Za około miesiąc, półtora będzie to roślina wysokości półtora metra. Także trudno sobie może teraz to wyobrazić, ale musicie Państwo uwierzyć, że tak, półtora metra, bardzo duże liście, troszkę właśnie przypominające liście barszczu.
Półtora metra. Mhm. Zupełnie inne liście niż pozostałe.
Kwiaty na długich takich właśnie szypułach i zakończone takimi okrągłymi niebieskimi kwiatami.
Ten gatunek dobrze znosi stanowiska zacienione i półcieniste. Nie ma dużych wymagań pokarmowych, jednak lubi wilgotne podłoże. Roślina rozrasta się bardzo szybko przez podziemne rozłogi, w ten sposób ładnie porasta teren. Tegoroczna zima była bardzo łaskawa dla roślin. Większość przezimowała bez problemu. Widać to po różach, które posiadają małe uszkodzenia mrozowe. Pomimo tego, aby rośliny obficie zakwitły, należy pamiętać o skróceniu ich pędów. Teraz pięknie wyglądają krokusy, na róże musimy jeszcze trochę poczekać. Zima w tym roku akurat była taka mało mroźna, więc róże chyba dobrze przetrwały.
Tak, róże przetrwały doskonale, niemniej jednak, żeby ładnie kwitły, trzeba je przyciąć.
Mhm.
Przyciąć oczywiście te wszystkie rabatowe, wielkokwiatowe, miniaturowe. Je trzeba przyciąć y, krótko przy ziemi. Natomiast róże pnące, róże parkowe, y, patrzymy, co im zmarzło, a co nie. I usuwamy tylko te nadwątlone, że tak powiem, przez mróz pędy.
Pędy. A to jest wyjątkowa odmiana, właśnie wyjątkowa róża, bo ona praktycznie nie przemarza.
Tak. Stoimy przy róży, która nazywa się Rosa Helene Semiplena. Nazwa skomplikowana, ale róża przepiękna, róża pnąca, róża, która wytrzymuje mrozy nawet do minus trzydziestu. I jest to naprawdę tutaj już przez ogród nasz sprawdzone. Cztery lata temu, kiedy była taka mocna, mroźna zima, proszę sobie wyobrazić, że te pędy nie zmarzły zupełnie. Nawet takie drobniutkie pędy zostały tutaj z takimi oczkami po tej mroźnej zimie.
Mhm.
Kwitnie ta róża raz w roku niestety, ale obsypana jest, chyba nie skłamię, jak powiem, milionem kwiatów.
Białe, prawda, kwiaty? Mhm.
Biało-kremowe, one są, jak się rozwijają, są białe, potem się robią kremowe do żółtych.
Prezentowana róża jest ozdobna również po zakończeniu kwitnienia. Ma bardzo gęste, zdrowe ulistnienie, gdyż cechuje się dużą odpornością na choroby grzybowe. Ponadto jesienią zdobią ją błyszczące w słońcu czerwone owoce, którymi zimą chętnie żywią się ptaki. Róża doskonale obrasta ogrodzenia, pergole i mury. Jej roczny przyrost wynosi nawet dwa metry wysokości. Kwitnie co roku, gdyż jej pędy nie przemarzają, dlatego jest niezastąpioną różą pnącą, która sprawdzi się w każdym ogrodzie.
Wiele ludzi czasami ma problem z różami pnącymi, ponieważ przychodzą i pytają się, dlaczego nie kwitną mi róże pnące. Jest to spowodowane dwoma rzeczami. Czasami ludzie, wiedząc, że róże się Przycina bardzo krótko, przycinają te róże pnące.
Zetną wszystko, tak. Co roku i...
I w związku z tym ona odbija, bo ona mhm. oczywiście nie, nie zamiera, tylko odbija, ale już nie kwitnie tak obficie, bo ona kwitnie na pędach wieloletnich. A drugi powód to niestety nasze zimy, które są dla tych róż pnących bardzo uciążliwe. Te pędy przemarzają w zimę i niestety czasami potrafi nawet sześćdziesiąt procent takich pędów kwiatowych wymarznąć. W związku z tym no, trzeba to przyciąć i jakby historia się powtarza, róża nie kwitnie. Więc z pnącymi różami w Polsce jest naprawdę, w klimacie tutaj naszym, jest ciężko. Jest
Czyli tą powinniśmy jedynie uformować delikatnie.
tak, mając jakąś pergolę czy, czy miejsce do zasłonięcia, sadzimy tą różę i po prostu no, trzeba ją pilnować, bo, bo ja to się śmieję, że, że czasami to, to wchodzi nam do, do mieszkania, jak się posadzi gdzieś niedaleko, niedaleko domu.
Po rozgarnięciu kopczyków, które chronią szyjki korzeniowe przed przemarznięciem, pora przystąpić do cięcia róż wielkokwiatowych. W pierwszej kolejności wycinamy wszystkie przemarznięte czarne pędy. Następnie skracamy zdrowe gałązki.
Jeśli chodzi o cięcie róż, system jest następujący. Wszystkie róże, które mają takie grube pędy, tniemy na trzy cztery oczka.
Mhm.
Tylko teraz liczenie, no właśnie, liczenie tych oczek jest dość skomplikowane, bo ich po prostu nie widać.
A gdzie są te oczka właśnie? Mhm.
Trzeba mocno się przypatrzyć. Tutaj na pędzie widzimy takie delikatne zgrubienia. To są śpiące oczka, z których w lato wypuszczą, wy-, wyjdą młode pędy i zakończone będą kwiatem. I teraz tak, licząc, że trzeba zostawić przynajmniej cztery takie oczka, musimy pamiętać, że takie oczka znajdują się tutaj gdzieś na dole też. Więc liczymy tak, tam na ciemno.
Mhm.
Jeden, jedno oczko, drugie oczko, trzecie oczko, czwarte oczko, prawda?
I tu z boku tak, czwarte.
I tak jak mówiłam, pędy grube tniemy na trzy cztery oczka.
Mhm.
Ja go przytnę sobie na trzy oczka. Centymetr nad oczkiem wykonujemy cięcie. Pędy, które są o takie właśnie jak ten, sięgamy po prostu, bo one zaśmiecają nasz krzew.
Drobniutkie.
Wycinamy. Tutaj od spodu tego pędu spokojnie na wiosnę, latem wypuszczą młode. Tutaj ten przemarzł, więc liczymy, wiemy zawsze, że od dołu, od szyjki korzeniowej jakieś dwa oczka są na pewno.
Ten trochę przemarzł, tak?
Więc śmiało możemy powiedzieć, że na tym pędzie znajdują się dwa oczka. To jest oczko trzecie, ponieważ dalej jest zmarznięte, wykonujemy cięcie.
Mhm.
Cięcie prostopadłe do pędu.
A ten drobniutki?
Ten mhm. tutaj jest już, tego możemy wyciąć, tak?
Dobrze.
Tak samo z tym.
Mhm. W ten sposób przycinamy wszystkie róże wielkokwiatowe, folianty i róże miniaturowe. W Rozarium Ogrodu Botanicznego Uniwersytetu Warszawskiego znaleźliśmy także rabatę z różami okrywowymi. W ich przypadku wycinane są przemarznięte pędy, a cała roślina przycinana jest bardzo słabo, jedynie w celu nadania jej odpowiedniego kształtu.
Jak przychodzimy do cięcia, to wycinamy tylko i wyłącznie te czarne takie zmarznięte pędy i skracamy tylko tak, żeby nam nie wchodziło na trawniczek, bo tak jak powiedziałam, nie chcę, aby tutaj zakrywało Ta, ta róża ten trawnik, w związku z tym takie cięcie korygujące wykonuje. Nie cięcie dla cięcia róży, tylko po prostu dla cięcie korygujące.
Mhm. Bo odmładzające raz na cztery lata.
Odmładzające raz na cztery lata, wtedy wycinamy jedną czwartą pędów, tych najstarszych, takich już wyprodukowanych, jak ja to mówię, grubych, starych, takich schorowanych, czasami porażonych grzybem.
Mhm. Tak przycięte róże na pewno zachwycą nas wieloma pięknymi kwiatami. Teraz nie pozostaje nam nic innego, jak poczekać do lata. A już za tydzień podpowiemy Państwu, jak zadbać o trawnik po zimie, a także zdradzimy kilka zasad wiosennego nawożenia roślin ozdobnych.
Aby te otwory nie zasklepiły się przy na-, następnym nawadnianiu, czy nawet y, pochodzeniu na trawniku, powinniśmy wykonać y, piaskowanie.
Do zobaczenia w następną sobotę.